When you press me to your a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Every day word sing, turn into love song. When you press me.
Cześć kochani, witam Was serdecznie na kanale The Amerykanka. Z tej strony jak zwykle Karolina. Witam Was w kolejnym odcinku, w którym opowiem Wam o moich wspaniałych wakacjach na Florydzie. Witam Was z przepięknego miejsca, jednego z moich ulubionych, jakie tutaj odkryłam. Jesteśmy właśnie na rzece Halifax, która łączy ląd z stroną Beachside. Tam zaraz znajduje się most, który nieraz widzieliście w moich odcinkach. Jeżeli ten content Was, kochani, interesuje, to zapraszam serdecznie do subskrybowania, do lajkowania i do komentowania moich filmów, ponieważ to strasznie pomaga mojemu kanałowi. Chciałam bardzo serdecznie podziękować swoim patronom, którzy finansowo wspierają mój rozwój nie tylko na YouTubie, ale także na Instagramie. Jeżeli Wy, kochani, jesteście zainteresowani wspieraniem The Amerykanki, to zapraszam do linku, który znajdziecie w opisie do tego filmiku.
Przed chwilą przyleciały dwa ptaki, które prawie zrzuciły mi kamerę do wody, bo wy, kochani, znajdujecie się zaraz na poręczy, na molo, więc było to dość niebezpieczne. Jak wiecie, kochani, czas szybko leci, także u The Amerykanki. <laughs> Powoli trzeba wchodzić w dorosłość, a ja się czuję jak jakbym dopiero przyleciała na Florydę, jakbym dopiero zakończyła swoją szkołę, swój licencjat, swoje graduation i się naprawdę czuję, że przyleciałam tu wczoraj. A okazuje się, że spędziłam tutaj dwa i pół miesiąca przepięknych wakacji, słonecznych, deszczowych wakacji. Zobaczyłam bardzo dużo fajnych miejsc. Jak wiecie, miałam małe problemy z komunikacją miejską i poruszaniem się tutaj na Florydzie, ponieważ jak jesteście tutaj dłużej, to wiecie, że ja mam tylko rower, ale postanowiłam na ten fakt nie narzekać, ponieważ mój rower sprawdził się wspaniale przez całe te wakacje i powiem Wam, że pomimo tego, że mogłam dziennie zrobić maksymalnie pięćdziesiąt mil, to wykorzystałam ten czas chyba na maksa, naprawdę na maksa.
Bring me a dream. Bum, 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 bum. Make him the cutest that I've ever seen. Bum, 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 bum. Bring me a dream. Bum, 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 bum. Make him the cutest that I've ever seen.
Ja nie jestem zwykłym przypadkiem przyjechania tutaj na wakacje na dwa, trzy tygodnie nawet. Ja tutaj byłam dwa i pół miesiąca i jak wiecie z poprzednich odcinków, jeżeli jeszcze nie oglądaliście, to będzie tutaj link, to ja dostałam mieszkanie jakby na własność do mieszkania tutaj na dwa i pół miesiąca, więc to nie był przypadek taki, że ja przyjechałam tutaj do hotelu, więc o hotelach i o tego typu sprawach nie będziemy tutaj rozmawiać. Ja mieszkałam siedem mil, coś takiego od plaży, zawsze musiałam przejechać ten bardzo wysoki most. Jeżeli chciałam przejechać po płaskim moście, musiałam jechać jeszcze dwa, dwa, trzy kilometry dalej, więc zawsze wybierałam ten ciężki most do przejechania na drugą stronę i po takiej wycieczce na rowerze byłam już na beachside. Więc odpowiadając na Wasze pytanie, czy polecam wakacje na Florydzie, odpowiedź jest prosta. Oczywiście, że polecam wakacje na Florydzie. Ja jestem we Florydzie troszeczkę zakochana. Powiem Wam, że teraz jest taka rywalizacja między Teksasem a Florydą. Jest to naprawdę przepiękne miejsce. Oczywiście też są wady tego miejsca. Jeżeli, kochani, nie lubicie upałów, dzień w dzień, to nie ma czegoś takiego, że tutaj będzie upał trzydzieści stopni przez dwa dni, potem zejdzie temperatura do dwudziestu jeden. Nie, tu jest upał dzień w dzień po trzydzieści trzydzieści trzy stopnie i bardzo wysoka wilgotność. Jeżeli Wy, kochani, czegoś takiego nie lubicie, wydaje mi się, że Floryda nie będzie dla Was do mieszkania. Na wakacje wiadomo, ludzie przyjeżdżają na wakacje dziesięć dni, takie coś można przeżyć. Jeżeli Wy, kochani, nie jesteście przyzwyczajeni albo po prostu nie lubicie takiego tropikalnego klimatu, Floryda nie jest dla Was. No, ale wracając do odpowiedzi, czy polecam wakacje na Florydzie? Oczywiście, że polecam wakacje na Florydzie, ale jeżeli tutaj się wybieracie, to musicie wziąć pod uwagę, że musicie mieć auto, musicie wypożyczyć auto, ponieważ jest tutaj tyle fajnych rzeczy do odwiedzenia i odległości są niestety dość duże, więc auto na pewno umili Wam pobyt.
Jestem w seven eleven, przyjechałam tutaj tylko po to, żeby wypłacić pieniądze z bankomatu, ponieważ byłam na poczcie, żeby wysłać wasze pocztówki, lecz system mi siadł i nie mogłam zapłacić kartą, dlatego jestem tutaj i skorzystałam z opcji cashback. Ale w Ameryce, jeżeli robicie zakupy na stacjach benzynowych, to możecie wziąć sobie opcję cashback i wtedy kasjerka daje Wam określoną ilość pieniędzy z Waszego konta w gotówce. Jeżeli mam Wam dać, kochani, opinię o Daytona Beach, to powiem Wam tak. Jeżeli przyjeżdżacie tutaj na wakacje, jesteście w hotelach, jesteście na beachside, nie jesteście w centrum Daytona. Ja mieszkałam w South Daytona, więc to było dość bezpieczne miejsce, ponieważ ja mieszkałam zaraz obok college'u Embry-Riddle. Natomiast z mojego doświadczenia, moich wędrówek rowerowych, doświadczyłam naprawdę takich miejsc, mogłam powiedzieć, amerykańskie ghetto, więc od takich miejsc trzeba trzymać się z daleka, jeżeli jesteście w Ameryce, a szczególnie jeżeli jesteście na wakacjach, ponieważ nie chcecie się wplątać w jakieś tarapaty z jakimiś tubylcami, którzy odbiegają od stereotypów Amerykanów i już nie są aż tak mili, jak to się wszystkim wydaje w Polsce. Jeżeli przyjeżdżacie na wakacje na Florydę, to wydaje mi się, że tego miejsca nie można nie kochać. Jest tu po prostu przepięknie. Oczywiście mówimy tutaj o wybrzeżach Florydy, bo jeżeli pojedziecie w głąb lądu, to wiadomo, to są wsie, to nie są jakieś rozwinięte miasta, chyba że mówimy o miastach jak Orlando. Natomiast wydaje mi się, że każde miejsce z plażą, wszyscy się śmieją z Daytona Beach i wszyscy mówią, że ta plaża nie jest aż taka super, ale wydaje mi się, że ta plaża ma coś naprawdę w sobie, ponieważ możecie tutaj wjechać autem, możecie jeździć tutaj na rowerze, piasek jest bardzo twardy, możecie uprawiać sporty na tej plaży. Ta plaża ma naprawdę coś w sobie, która żadna inna plaża nie ma na świecie i wydaje mi się, że odwiedzenie Daytona Beach musi być na waszej liście miejsc do odwiedzenia. To na pewno. Przed samym przyjazdem na Florydę nawet napisałam post na grupie na Facebooku, chyba Polacy na Florydzie, coś takiego. Czy te lata na Florydzie faktycznie są takie po prostu masakryczne, upalne i bardzo wilgotne? Bo powiem Wam, że też byłam troszeczkę przerażona tym, myślałam, że nie dam rady tutaj po prostu funkcjonować, ale powiem Wam, że po miesiącu naprawdę przyzwyczaiłam się i powiem Wam, że ludzie mają po prostu coś w sobie, co się nazywa adaptacja.
Przyjechałam do Dunkin' Donut, jest mega gorąco, kochani. Myślałam, że się rozpłynę na tym molo. Tutaj jest oczywiście klima, jak wszędzie w Ameryce.
All right, small iced coffee, any cream, sugar, shot
Caramel Ice Latte. Dunkin' Donut, najlepsza kawa w Ameryce.
America
Odbiegając już od tego, że to jest darmowa reklama Dunkina, mam nadzieję, że kiedyś mnie będą sponsorować w bliskiej przyszłości. Wracamy do tematu tego filmiku. Kolejnym aspektem, jaki chcę tutaj poruszyć, jest temperatura wody w oceanie. Kochani, ocean jest ciepły jak zupa. Jeszcze ja jestem od strony otwartego oceanu, natomiast wydaje mi się, że woda po stronie Zatoki Meksykańskiej jest jeszcze cieplejsza. Oczywiście trzeba wspomnieć o tym, że w tej wodzie też są rekiny. Pogoda na Florydzie też jest bardzo specyficzna. Wspominałam wcześniej o wilgotności i o wysokich temperaturach, ale też musicie wiedzieć, że na Florydzie codzienny deszcz jest to coś zupełnie normalnego. Zbliża się teraz godzina pierwsza i o drugiej już ma padać przez kolejne trzy cztery godziny, więc jest to coś naprawdę trochę uciążliwego, jeżeli jesteście na wakacjach, szczególnie jeżeli nie macie auta. Jak wspominałam, auto to jest po prostu numer jeden tutaj na Florydzie. Nie uważam, że jest to jakiś duży kłopot. Dla mnie to nie był kłopot, ponieważ dla mnie wstanie rano, skorzystanie właśnie z tej przepięknej pogody, jaką przed chwilą widzieliście na dworze, przez dobre kilkanaście godzin zupełnie wystarcza i potem na wieczór ponownie się wszystko rozpogadza. Także wydaje mi się, że takie, to jest, to jest taki balans. No i niestety nie udało się dojechać do domu przed deszczem. Leje. Na razie kapuśniaczek, ale z tego zaraz się zrobi niezła ulewa. Trzymajcie kciuki! <laughs> Jestem już w domu, niestety nie udało się uciec przed deszczem, co często się zdarza na Florydzie, ponieważ deszcze przychodzą zupełnie niespodziewanie. Podsumowując to podsumowanie moich wakacji, jestem bardzo wdzięczna tej pani, która użyczyła mi swój dom, żebym mogła spędzić przyjemnie wakacje na Florydzie. Czy pojawię się tutaj za rok? Jeszcze nie wiem. Jeżeli będziecie oglądać The Amerykanka przez kolejny rok, to na pewno będę Wam dawała znać, co się dzieje w moim życiu.
Tymczasem kolejny etap mojego życia się zaczyna. Trzeba się przeprowadzić tym razem na północ. Jestem bardzo podekscytowana, ale też jestem zdenerwowana, bo jak wszystko nowe w życiu, troszeczkę nas przeraża, to właśnie w takiej sytuacji teraz jestem ja. Kochani, bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że takie podsumowanie moich wakacji na Florydzie Wam się podobało. Jeżeli tak, to bardzo Was proszę o subskrypcję mojego kanału i zostawienie komentarza pod tym filmikiem. W tym filmie to na wszystko. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie do końca, a my widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia.